Kamera, akcja. Kontynuacja filmu numer 16 pod numerem 17. Także zapraszam na dalszy ciąg gimnastyki rąk, palców, dłoni. I tak sobie rozciągamy te paluchy. Więc jeżeli nie mamy takiej piłki do squasha miękkiej, ona jest trochę cięższa, ale to jest ta sama średnica, to bierzemy piłkę do ping-ponga i to samo możemy osiągnąć, tylko trzeba ją bardziej pilnować, bo jak nam wyskoczy, to ucieknie, bo ona jest twarda. No więc to byłoby z piłeczkami do ping-ponga, o modleniu już było. Teraz możemy sobie takie delfiny porobić. Delfiny lubią tak się bawić, wyskakiwać i towarzyszyć jakimś łodziom, statkom i tak dalej. Są bardzo nam przyjacielskie. No więc robimy sobie prawą ręką takiego delfina, góra, dół i płyniemy tym delfinem. Znowu delfin i teraz lewy idzie do góry, wyskakuje. A tu gorzej troszeczkę, ale rzecz polega na tym, żeby właśnie te delfinki ćwiczyć. Potem takie fajne ćwiczenie jest wyciągnąć ręce przed siebie i w nadgarstkach na zewnątrz, do wewnątrz. Tylko nie zginać w łokciach, tylko tak, do zewnątrz, na zewnątrz, do wewnątrz, na zewnątrz, do zewnątrz. I w ten sposób jeszcze raz. Albo patrząc tak, aha, to nie będzie widać dobrze. O, tak, tak jak było. Także ręka jest praktycznie prosta cały czas, tylko ruszamy tutaj w nadgarstku. Prawa, lewa, prawa, lewa. O, i tak to ma mniej więcej wyglądać. Teraz co? Jeszcze jedno ćwiczenie. Pamiętacie, robiliśmy taką pomoc do spaceru, że opaskę na rękę zakładaliśmy i do tego piłkę, żeby te palce się nie zaciskały w czasie spaceru nienormalnie. Także jak jesteśmy w domu, mamy chwilę wolną, nie kroimy chleba, to tą piłkę można zgniatać. Ona nam poprawi mięśnie tutaj w rękach, w palcach, w przedramieniu, może i w ramieniu. Ja nie wiem, cały czas czuję w plecach taki tension, także tam też ten mięsień się podłącza do tej całej operacji. No i prawą ręką ściskamy sobie tą piłkę. Ona nie musi być z żelu, może być jakiejś gąbki, może być z gumy. To nie musi być piłka, może być jakaś zabawka wnukowi, taką z piszczałką najlepiej. Tego, żeby było tak i, albo psom się kupuje takie. No więc to nie musi być piłka, może być jakiś kaczor Donald z piszczałką, byle tylko ćwiczyć i go zgniatać. Muszę się pospieszyć, bo jest 13 minut, a filmy miały być krótkie. No więc Następne ćwiczenie, które się nauczyłem, to jest zgniatanie plasteliny na stole, ale ja nie mam plasteliny, więc wam nie pokażę. Chodzi o to, żeby tymi palcami wszystkimi angażować je do ściskania, robienia jakichś wałków, tego po prostu, żeby był ten wysiłek i praca tych paluchów. Także jak ktoś ma dostęp do plasteliny albo ma wnuka, który ma plastelinę, no to pogadajcie z nim czy z nią i będziecie mogli sobie poćwiczyć. Fajne ćwiczenie jest, mnie się bardzo spodobało. Nie wiem, gdzie go znalazłem. Zwykła gumka recepturka, proszę Państwa. Zakładamy, taka jak kiedyś w starych aptekach nam przypinali do buteleczek. I rozciągamy tą gumę, i rozciągamy. I w ten sposób paluchy pracują i ćwiczymy. To samo robimy z lewą i rozciągamy i puszczamy, i rozciągamy i puszczamy. I 20 razy, proszę Państwa. 20 razy prawa, 20 razy lewa. Żeby to szybciej szło, to jedna gumka na lewej ręce, druga na prawej i rozciągamy, i rozciągamy. Ja tu mam różne gumki o różnej sprężystości, ale ćwiczenie jest genialne. Czuję tutaj nawet mięśnie na tym. Także ćwiczcie palce, bo potrzebne są na przykład, żeby igłę nawlec. Już dzisiaj igłą nikt nie szyje, ale zdarza się czasem, że coś trzeba precyzyjnego zrobić. Ostatnio wymieniałem baterię w kluczu do samochodu i to była operacja dla mnie bardzo poważna i musiałem użyć pensetkę i śrubokręcik i szkiełko powiększające i dałem radę, ale gdybym ćwiczył wcześniej takie rzeczy, to te palce byłyby sprawniejsze, byłyby pewniejsze. Nie trzęsłyby się tak, jak się trzęsą, to znaczy, że te mięśnie są kiepskie. Jakby mięśnie były dobre, to by się tak nie trzęsło. Więc bardzo proste gumka, gumka recepturka, inni nazywają to gumka do włosów. Fajna rzecz. Także próbujcie takiej gimnastyki. Znowu trzeba sobie trochę ręce obtrzepać, żeby się rozluźnić. Gumkę do włosów już pokazałem. Teraz gimnastyka kciuka i małego palca. Wyciągamy ręce przed sobą, dłoniami do góry i mały palec do kciuka, kciuk do małego. To jest podobne do tamtych poprzednich ćwiczeń, ale kto wie, może samo to też jest dobre. Najważniejsze, żeby coś robić, żeby te ręce były sprawne. Teraz co? Coś namiastka pływania.
Pływamy sobie do przodu i ręce się kręcą tylko w nadgarstkach. Takie coś robimy do przodu, wyciągamy ręce do przodu i teraz do tyłu, płyniemy do tyłu. Nigdy tak nie płynąłem, ale tutaj można w tym ćwiczeniu. No i znowu tak do przodu ze 20 razy pewnie. Nie za szeroko, tylko kręcić dłoń tutaj w nadgarstkach i do tyłu też w nadgarstkach. No, także dojechaliśmy tutaj do pewnej granicy. Teraz ja przełączę kamerę, spotkamy się troszeczkę w innym ujęciu, bo muszę położyć ręce na stole, żebyście widzieli, jakie dalej ćwiczenia wykonujemy. Więc do zobaczenia w następnym ujęciu kamery. Już jesteśmy w następnym ujęciu. Teraz proponuję, żebyśmy sobie poćwiczyli fortepian. To znaczy tymi palcami tak robić. Ale popatrzcie się, jak jest ten mózg skomplikowany i ten układ nerwowy. Jeżeli przestanę pracować prawą ręką, która jest dobra, to lewa ręka nie wie, co ma robić zupełnie. Ona w towarzystwie tej za chwilę będzie normalnie funkcjonować. Znaczy nie normalnie, ale w pewnym jakimś uboższym zakresie, ale będzie to przypominało granie na klawiaturze. A teraz sama, no przykre to, no ale co zrobić? Nie poradzimy na to nic. Tylko gimnastyka i pozytywne myślenie. I koniec. Prawa ręka robi bardzo dużo, lewa jej pomaga. Sprawy się posuwają do przodu, rozciągamy mięśnie i tak dalej. Dobra, teraz jest takie ćwiczenie, które gdzieś znalazłem. Też na rozciąganie mięśni w tych palcach i stawy. Do góry i puszczamy. Tylko nie tak, żeby urwać palec, tylko żeby jeszcze został na chwilę. I puszczamy, i puszczamy. Teraz bierzemy sobie wskazujący do góry i puszczamy. Do góry puszczamy. Środkowy to samo. Do góry tam się naciągają mięśnie, ścięgna jakieś. I tak. I zakres tych stawów palców też lepszy. Sobie tak parę razy trzeba porobić, pobawić się. O, i ta ręka będzie rozciągnięta, bardziej ukrwiona, mięśnie bardziej sprawniejsze. No to jest inna zasada działania tego kciuka. I to samo z prawą, szybciutko, bo czas leci już strasznie długie to nagranie mamy. I znowu kciuk, wskazujący, wskazujący, środkowy, środkowy, serdeczny, mały i fortepianik. Albo tam koniki jakieś sobie jadą. Dobra, tu mam moją ściągę.
Jest jeszcze takie ćwiczenie, żeby trzymać tą rękę przedramię przyciśnięte do stołu, a tą ruszać na boki. To jest fragment może też innego ćwiczenia, tego co mówiłem pod tytułem pływanie w tym odcinku. Chodzi o to, żeby w nadgarstku ręka była sprawna. Tak samo z lewą, ona tutaj musi leżeć sobie wygodnie na stole, dociśnięta do stołu i nadgarstek pracuje, i nadgarstek, i wysilamy się troszeczkę, robimy tego, no tego naprawdę by trzeba zrobić ze 20 każdego dnia, albo kilka razy dziennie. Co jeszcze Wam tutaj pokazać? No więc tak, rozluźniamy się i jest jeszcze rzecz, którą znalazłem w gimnastyce, powiedzmy Hindusów. To się nazywa, pewne układy palców dłoni nazywają się mudras z liczby mnogiej. Układ palców dłoni to jest mudra. I znalazłem dwie, przynajmniej dwie albo trzy mudry są zalecane przy Parkinsonie. Pokażę Wam dwie. Jedna się nazywa Vayu Mudra, a druga Pran Mudra. Vayu Mudra polega na tym, że wskazujący palec, ten wskazujący palec tutaj dotykamy pod kciukiem. Widzicie tu? A kciukiem sobie go przytrzymujemy. Natomiast te trzy palce dajemy sobie płasko, równiutko razem. To samo robimy z lewą ręką. Wskazującym dotykamy miejsca pod kciukiem, a kciukiem przytrzymujemy wskazujący palec i pozostałe palce, no, halo, wyprostowujemy i sobie medytujemy. Hindusi to zalecają, to ćwiczenie 30 do 45 minut jednym ciągiem, żeby na przykład w czasie medytacji ułożyć tak ręce, wtedy rozstawione albo przed sobą. No więc to trochę dużo bym powiedział, jak dla nas na początek. Więc oni mówią 3 razy po 15 minut. No to się już da wytrzymać. Spróbujmy 15 minut, może 10, może 5 na sam początek, żeby w ogóle się przyzwyczaić do tego. Ja już tą mudrę kiedyś stosowałem w czasie spacerów, bo dostawałem takich spazmów mięśni w plecach, że praktycznie nie mogłem iść. A po jakimś czasie zauważyłem, nie wiem, czy to odwraca uwagę, czy to działa na podświadomość. Obojętne jak to działa, ale mi pomagało i mogłem sobie chodzić. Teraz jest następna mudra, Pran Mudra. Mały i serdeczny palec będą dotykać kciuka, więc mały i serdeczny pójdą sobie tu do kciuka. Tu sobie dotkniemy kciuka, o nimi, a te dwa wyprostujemy. To powstanie tak pewnego rodzaju pistolet. To samo zrobimy z lewą ręką i wyprostujemy te dwa. I znowu siedzimy i medytujemy 45 minut, 30 minut, jednym ciągiem, palce wyprostowane.
Oddech wyrównany, spokojny. Jak nie, to 3 razy po 15 minut. Spróbujmy może minutę, dwie, żeby się tego nauczyć. Następnego dnia 3 minuty i tak dalej. Na pewno nam to nie zaszkodzi, a jeśli ma pomóc, dlaczego nie? Ćwiczmy. No i teraz już naprawdę na sam koniec filmiku o ćwiczeniu palców jest taka zabawa dla dzieci, taki wierszyk. Ja tu zdejmę, bo to przeszkadza. I się mówi tak. Idzie kominiarz po drabinie, fiku miku jest w kominie. O, tam gdzieś się znalazł w kominie. Już teraz naprawdę koniec. Ostatnie ćwiczenie. Przypominam. Idzie kominiarz po drabinie, fiku miku jest w kominie. Próbowałem mu narysować oczy i buzię. Nie wiem, czy wyszło, ale to jest nasz kominiarz. Ćwiczmy kominiarza. Kominiarz przynosi szczęście, niekoniecznie kot do tego jest potrzebny, ale ćwiczmy kominiarza. Przypomnijmy sobie dzieciństwo, nasze dzieci, nasze wnuki. Idzie kominiarz po drabinie, fiku miku jest w kominie. Proszę bardzo. Czerwone oczy, czerwona buzia. I tyle. Na dzisiaj żegnam się z wami. To był odcinek pod tytułem Gimnastyka rąk, dłoni. I ćwiczmy to. Może będę wracał do tego z czasem, żeby dla przypomnienia, ale bardzo fajne ćwiczenia. To są bardzo ważne nasze, że tak powiem, poprawi się pismo, poprawi się siła tego uchwycenia czy przenoszenia. Nie będzie nam siatka z ręki wypadała albo jakiś ciężarek. Także żegnam się z wami. Dziękuję za dzisiaj i do następnego razu.